Siema! W tym filmie pokażę wam mój start na serwerze Zima S M P, a więc już bez przedłużania lecimy z odcinkiem.
Odsuń dupę, do tyłu.
O B S-a muszę. Dobra.
Ej, bo ja nie mam jedzenia!
Wow. Ale już zorganizowane.
Adam, Adam X, czekaj.
Pomocy!
O!
Adam, Adam X.
Nie słychać was! Chłopaki i dziewczyny!
Cześć.
Start!
Dobra, ja spieprzam.
Ci, co się zaczęli bić.
Ja, ja spieprzam, ja się nie mam zamiaru bić z nikim.
Adam, chodź, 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 Timek.
Ej, y, Max, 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 y, Max dwa, Max, Max dwa.
Ej, Bartek, Bartek, Bartek Tima.
Fuck!
Jak usłyszeliście, nawiązałem sojusz z Maxiem, aby wspólnymi siłami zdominować serwer. Jednak w dalszej części odcinka niestety zaczęła się, zaczął się pierwszy konflikt na serwerze. Na start serwera jako pierwszemu mi udało się wykopać diaksy. Większość rzeczy pos-, po-, właśnie poświęciłem, jak teraz widzicie, by pokopywać róż-, różne surowce. Jednak mój ko-, mój sojusznik, czyli Maxio, zaczął bić demona, więc ja postanowiłem, że mu pomogę i tak oto doszło do pierwszej wojny.
Wygrał, bo ja mam tarczę. No i mam jeszcze części od seta. To na luzie.
Szybko, szybko. O.
Ta, ale skinem ze mną nie wygrasz.
A skillem.
Pamiętasz, co było na The Bridge przy... kiedyś?
Przepraszam cię bardzo, ale to jest The Bridge i, i, a to, i to nie jest Bartek.
No, czy on może przestać mnie gonić?
Łopata, łopata.
Bartek. Ale
Ej, jeszcze ten! Jego sojusznik jest!
To!
Bartek.
On ma cały żelazny set.
Bartek, słowo klucz.
Aha.
Bartek, słowo klucz. The Bridge. A czy mi chodzi o The Bridge? I czy...
The Most.
Co? Most, a nie The Most, bo D to jest...
Tak, wiem o tym, a chodziło o to, żeby...
Ej, dwóch mnie goni.
Dobra. Kto?
Dwóch mnie goni, Max i jego sojusznik.
On ma sojuszników?
O.
No, ma tego kola.
Niech cię zabiją, Bartuś, będzie świetnie.
A, Koala, no tak, o Jezu. Zapomniałem o nim.
Zbustowali się, mam dwa serca.
Y, to ja już do ciebie...
Rogam.
Dobra.
Nie ma sensu.
Trapa, trapa.
Ja robię tylko coś.
Oni są na P W.
Naprawdę bardzo szybko doczekaliśmy się zemsty. Już Itpuszek postanowił, że skróci moje żywota. Zobaczcie, jak niestety mnie zabił.
A pani Oli, to pani Ola rozrzuca takie rzeczy.
Nie! To by było tyle z tego odcinka. A w następnym odcinku zobaczycie koniec tej wojny, który już tak się dobrze dla nas nie skończył, ale ani dla nich. Więc ja się z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. A pamiętajcie, rekrutacja na zimę S M P trwa cały czas.